Jaka jest funkcja układu limfatycznego w organizmie? 4 minuty. Funkcja układu limfatycznego jest dla wielu nieznana. Co więcej, okazuje się, że wiele osób nawet nie wie, że tego typu krazenie zachodzi w naszym organizmie. Dowiedz się, o co chodzi. Jaka jest funkcja układu limfatycznego w organizmie? Większość osób wie o istnieniu układu krazenia, ale funkcja układu limfatycznego w ciele pozostaje zagadkowa dla wielu osób. Nawet jeśli o tym nie wiemy, limfa odgrywa fundamentalną rolę w organizmie człowieka. Układ limfatyczny odpowiada za inny rodzaj krazenia, polaczony z krwia, bez którego nie moglibyśmy żyć. Funkcja układu limfatycznego polega na jednokierunkowym przenoszeniu limfy z tkanek do krwi. To znaczy, że limfa przemieszcza jedna trasę, w jednym kierunku i nie wraca do swojego układu. Limfa to plyn, który powstaje w środku tkanek, po przefiltrowaniu krwi. Można powiedzieć, że źródłem limfy jest plyn śródmiąższowy, a plyn ten pochodzi z krwi, która jest filtrowana z tętnic i nawadnia komórki ciała. Ponieważ jest to filtrat, limfa gromadziłaby się w tkankach, dopóki istniałoby krazenie krwi. Aby uniknąć tej stagnacji, funkcja układu limfatycznego polega na odprowadzeniu tego płynu z komórek, tak aby powrócił do układu krazenia krwi. Jakie są poszczególne części układu limfatycznego? Funkcja układu limfatycznego w organizmie może być spełniona dzięki różnym częściom, które go tworza. Przede wszystkim naczynia i węzły limfatyczne napędzają limfę i kierują w jej podróży. Przyjrzyjmy się bliżej każdemu z tych elementów. Limfa. Jak już wspomnieliśmy, limfa, zwana również chlonka, jest płynem pochodzącym z filtrowania krwi. Znajduje się w tkankach jako płyn śródmiąższowy i składa się głównie z białek, soli i białych krwinek. Jest bezbarwna, w przeciwieństwie do krwi. Do przemieszczania się w układzie limfatycznym limfa wykorzystuje silę mięśni. Nie ma pompy napędzającej krazenie tego płynu, tak jak serce napędza krazenie krwi. Jednak poprzez regularne ruchy mięśni, chodzenie, ćwiczenia, wykonywanie codziennych czynności, włókna mięśniowe wymuszają przepływ limfy. Z tego powodu przebiega on znacznie wolniej niż w przypadku krwi. Anatomia człowieka. Naczynia limfatyczne. Podobnie jak naczynia krwionośne, tętnice i żyły, są elementami układu krazenia, naczynia limfatyczne służą do przewodzenia limfy. Ich ściany są podobne do ścian żył, a także mają zastawki, które mają za zadanie zatrzymać ruch wsteczny limfy podczas jej przepływu.
Naczynia limfatyczne, które wnikają do tkanek, są bardzo małe, a ponadto zwężają się jak naczynia wlosowate. W ten sposób mogą pobrać plyn śródmiaższowy i a następnie go odprowadzić. Zaczynając od wlosowatych naczyń limfatycznych, następnie lacza się w coraz większe naczynia chłonne, które powiększają się, a formuje się dwa główne kanały. Prawy pień chłonny. Przewód piersiowy. Oba przewody prowadza ostatecznie do krwiobiegu, a konkretnie do układu żylnego. Żyły przyjmujące limfę to żyła główna górna i lewa żyła podobojczykowa. Przeczytaj również ten powiązany tematycznie artykuł, Układ limfatyczny, oczyść go 6 naturalnymi remediami. Węzły chłonne. Węzły chłonne to najlepiej poznane elementy układu limfatycznego. Mimo to ich funkcja nie jest do końca wyjaśniona. Powszechnie wiadomo jednak, że ich powiększenie powinno wzbudzić alarm. Węzeł chłonny to splot w układzie limfatycznym, którego w normalnych warunkach nie przekracza 1 cm. Na ogół występuje zgrupowane, z kilkoma zwojami znajdującymi się blisko siebie. Odpowiadają za filtrowanie przepływającej przez nie limfy i wytwarzanie komórek obronnych, takich jak białe krwinki. Zarówno drobnoustroje zewnętrzne, jak i komórki wadliwe powinny być odfiltrowane przez te zwoje, aby nie kontynuowali swojej patogennej podróży. Właśnie w takich przypadkach, gdy wykryje sinus nienormalnego, węzły chłonne powiększają się. Dziecko u lekarza. Dowiedz się więcej również na ten temat. Układ limfatyczny, poznaj naturalne metody detoksykacji. Funkcje układu limfatycznego. Oczywiście układ limfatyczny pełni funkcję krazeniowa i ochronna. Umożliwia krazenie limfy, uzupełniając tym samym układ krazenia. A jednocześnie stale kontroluje przedostawanie się substancji i mikroorganizmów do krwiobiegu, zatrzymując wykryte patogeny. Podsumowując, powiedzielibyśmy, że istnieją trzy funkcje układu limfatycznego. Krazenie, naczynia limfatyczne odprowadzają limfę z tkanek, aby następnie rzucić ją do układu krazenia. Poprzez ruch mięśni przepychają chłonkę po całym ciele, aby się poruszała i nie zatrzymywała. Ponadto w swoich przewodach mają zastawki, aby zapewnić jednokierunkowość ruchu limfy, która nie może cofać się na swojej drodze. Filtracja. Układ limfatyczny pełni funkcję filtra. Niektóre substancje mają cząsteczki zbyt duże lub zbyt ciężkie dla układu krazenia. W takich przypadkach interweniują naczynia limfatyczne, przenosząc to, czego nie może transportować krew.
Odporność. Węzły chłonne zwalczają infekcje. Dzięki zdolności do wytwarzania białych krwinek te małe narządy aktywuje się, jeśli wykryja związek obcy dla organizmu, który jest potencjalnie patogenny. Odgrywają również kluczowa rolę w wewnętrznym wykrywaniu raka. Węzły chłonne są w stanie rozpoznać zmutowane komórki powodujące guzy i mają zdolność ich eliminacji. Jak widać, funkcja układu limfatycznego ma ogromne znaczenie dla naszego organizmu. Gdyby go nie było, układ krążenia nie mógłby sprawnie funkcjonować, gromadzilibyśmy płyn w tkankach i bylibyśmy znacznie bardziej podatni na infekcje.